Trudno rozejrzeć się dookoła i zobaczyć szerszą perspektywę, gdy Twoją uwagę przykuwają krzyczące do Ciebie pilne zadania. One ciągle napływają, a Ty starasz się gasić pożary, wszystkie pożary, i w rezultacie widzisz tylko bieżączkę. W tym wideo pokażę Ci sześć poziomów, sześć poziomów, z których składa się Twój czas. Po co? Aby nie być rozbitkiem, który krąży od jednego zadania do drugiego, nie bardzo widząc, jak one się ze sobą wiążą. Ani najemnikiem brnącym od zadania do zadania ze spuszczoną głową i bojąc się zbicia z tropu, ale iść najskuteczniejszą i najszybszą drogą, mając świadomość celu nadrzędnego. Link do filmu o rozbitkach i najemnikach znajdziesz w opisie i w komentarzu do tego filmu. David Allen w książce Getting Things Done, czyli sztuka bezstresowej efektywności, ta książka, w tej książce radzi, żeby spojrzeć na wszystkie zadania z perspektywy lotu ptaka, helikoptera, samolotu, w każdym razie z góry. Wtedy widać sześć poziomów. Ciekawe, czy dostrzegasz je wszystkie na co dzień. Pierwszy poziom, patrząc od góry, to jest poziom powyżej piętnastu tysięcy metrów i to jest życie, całe życie. Następny to poziom dwanaście tysięcy metrów i to są wizje w perspektywie trzy do pięcioletniej. Nawiasem mówiąc, piętnaście tysięcy metrów życie, na takiej wysokości to samoloty pasażerskie nie latają. Ale to taka dygresyjka. Trzeci poziom to jest poziom dziewięć tysięcy metrów. To są cele roczne i dwuletnie. Piętro niżej, czyli poziom sześć tysięcy metrów, zakresy odpowiedzialności. Poziom trzy tysiące metrów, bieżące projekty, cele. I poziom pasa startowego, bieżące działania. Zacznijmy od samego dołu, czyli od poziomu pasa startowego i tutaj są bieżące zadania takie jak mm, wszystkie telefony, maile, polecenia, plany. I gdyby na przykład świat nagle zatrzymał się i ani ty sam, ani nikt inny nie wysyłałby do ciebie żadnych nowych spraw, to uporanie się z aktualnymi zadaniami zajęłoby ci najprawdopodobniej od trzystu do pięciuset godzin. To jest poziom pasa startowego. Wyżej jest poziom trzy tysiące metrów i tutaj są bieżące projekty, czyli tak to się on tutaj nazwał, i to są relatywnie krótkoterminowe cele. Wyżej jest poziom sześć tysięcy metrów, który się nazywa zakresy odpowiedzialności. I tutaj można wyodrębnić je także i w życiu osobistym, i w życiu zawodowym. W życiu osobistym to będą takie jak zdrowie, rodzina, finanse, otoczenie domu, sprawy duchowe, rekreacja i tak dalej.
Kolejny poziom to poziom dziewięć tysięcy metrów i to są cele roczne i dwuletnie. To już jest wysoko dosyć. I on jest związany z tym, jak chciałbyś, aby wyglądały różne aspekty Twojego życia prywatnego i zawodowego w perspektywie roku czy dwóch lat. Na tym poziomie prawdopodobnie pojawią się sprawy, które chciałbyś zakończyć lub mieć pod ręką i które będą dodawały znaczenia jednym aspektom Twojego życia, umniejszając znaczenie innych. To był poziom dziewięć tysięcy metrów. Poziom dwanaście tysięcy metrów, wchodzimy wyżej. To są wizje w perspektywie trzy do pięcioletniej. Mm, są one efektem myślenia w szerszych kategoriach, e, jak, takie jak strategie organizacyjne, okoliczności zakrętów życia i kariery zawodowej. Czynnikami wewnętrznymi, e, mogą tutaj być rodzina, cele finansowe i zabezpieczenie. I jeszcze jeden poziom nam został, czyli poziom powyżej piętnastu tysięcy metrów, czyli ten poziom, który się nazywa życie, ale chyba tam życia tak naprawdę to nie ma. Ale powiedzmy, że życie umownie to widok z dużej perspektywy. Po co istnieje Twoja praca? Po co Ty istniejesz? To są takie użyteczne wskazówki, które mogą mm, przypomnieć Ci o wielopoziomowej naturze Twojej pracy i wynikających z tego zobowiązaniach i zadaniach. Po to, żeby pamiętać i skupiać uwagę na długoterminowych celach i wartościach. Czasem wystarczy popracować nad jednym z tych poziomów i wtedy i tak wszystko się już zaczyna zmieniać. Jednak tych wszystkich poziomów nie dasz rady ogarnąć, jeżeli przygniecie cię bieżączka. Najpierw nad tą bieżączką trzeba zapanować, dlatego naciśnij tu, zasubskrybuj mój kanał i w następnym odcinku opowiem Ci, jak zapanować nad bieżączką. Do zobaczenia!